Cześć, tutaj Wafel, witam was w moim nowym, mrocznym obozie. Nie tylko obozie, nie tylko obóz jest taki. Otóż stało się to za sprawą pewnych dwóch modów, które dodają do naszych poziomów i obozu takie jakieś coś z endu. Przez to, po pierwsze, zamiast muzyki mamy takie jakieś dziwne dźwięki. Po drugie, mamy winietę, której tutaj akurat mało widać, że dookoła jest ciemno, a w środku jest jaśniej. Dodatkowo tło jest takie endowe. No jakby to tło mógłby, nie wiem, czy tak się da, ale fajnie było, jakby podmienił tło, żeby te gwiazdy jednak nie były fioletowe, tylko rzeczywiście jakieś białe, czy nawet żółte. Ale daje to takiego klimatu. Naprawdę, weźmy, pójdźmy na jakąś misję. Gdzieś, gdzie powinno być ciemno. Nie wiem, pójdźmy na creeperowe lasy, to już jest taka ciemna miejscówka, już tam niby trochę jest takiego mroku, ale tak za mało. O.
An unexpected wilderness stretches out before you.
Co? Ale to się zbagowało.
Far from home and surrounded by the endless
Czyli rzeczywiście gra myśli, że to jest poziom z endu.
yourself against the
Gra myśli, że to jest poziom z endu i po prostu puszcza tą mowę początkową na jednym z endowych poziomów. Że ja wszedłem na dosyć wysokiej apokalipsie, więc chciałem się zniżyć, żeby nie umrzeć przypadkiem. Teraz wszystkie te źródła światła są tak widoczne. One taką różnicę robią. Te grzybki, jak to ładnie wszystko wygląda. Ty, a jeżeli to jest poziom endowy, tak teoretycznie, to czy osoby bez D L C mogłyby tu wejść? Zgaduję, że tak. Niech ktoś to sprawdzi. To wejście. Pa, jak to ładnie świeci. Czekajcie, pójdziemy tam do tamtych pająków. O, no i zepsuli klimat, no. Panie. Wow. Serio, ta jaskinia jak jest ciemna, to serio robi różnicę. I to dużo. No ja normalnie mógłbym na takim czymś grać. To dobrze wygląda po prostu. Zobaczmy jeszcze jakieś poziomy. Co jeszcze powinno być takiego ciemnego? Powiem wam, że w Netherze jest trochę zbyt jaskrawo. Szczególnie karmazynowy las. To jest po prostu zbyt jaskrawe. To czasami aż boli w oczy, no spójrzcie na to. Okej. Mmm.
Tutaj tego nie ma. Możliwe, że nie chciał mu się dodawać D L C, bo po prostu wiecie, jakby każdy poziom trzeba osobno robić. Czy jakbym wszedł na przykład tutaj, to czy też nie będzie działać? Każdy poziom trzeba osobno właśnie tak robić. Nie można, że po prostu no we wszystkich miejscach sobie to zrób. Tak się nie da. O, tu działa.
Unexpected wilderness stretches out before you.
Ale dobrze to wygląda.
Far from home and surrounded by the endless void, you must defend yourself against the creatures drawn to your power.
Niby ten poziom wyglądał dobrze, jak był jasny. A teraz jak jest ciemny, też jest git.
If you want to make it out alive,
Też to dobrze wygląda. Może obsydianowy szczyt? To jest taka, wiecie, miejscówka końcowa. Powinna być jakaś taka mroczna.
unexpected wilderness stretches out before you.
O, właśnie. Jeszcze tu jakaś burza czasami jest.
Far from home and surrounded by the endless void, you must defend yourself against the creatures drawn to your power.
Wcześniej nie widziałem w ogóle, że te okna świecą.
If you want to make it out.
Wow. Tej lawy to ja w ogóle tutaj nie widziałem, że ona tu jest. Ten ogień jakieś światło dawał. No, tylko trochę to tło. No, endowe tło. Trochę nie pasuje. O nie, o nie, proszę nie. Pułapka. I ta muzyka z endu, nie, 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 nie. Dobra, już znalazłem jedyny powód i taki ostateczny, dla którego nie będę <laughs> używał tego moda. Nie, ta muzyka boli w, oszy, w uszy po prostu. A jak tu będzie? Tu? Eee, tu nic się nie zmieniło. Jak chcecie, to sobie możecie to pobrać. Jak instalować mody, to robiłem poradnik. Linki do tych modów macie w opisie. Do zobaczenia i siemka.